Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
W ostatnim, najbardziej uroczystym dniu święta namiotów Jezus wstał i zawołał donośnym głosem: Jeśli ktoś jest spragniony, a wierzy we mnie, niech przyjdzie do mnie i pije. Jak rzekło Pismo, rzeki wody żywej popłyną z jego wnętrza. A powiedział to o duchu, którego mieli otrzymać wierzący w niego. Duch, Duch bowiem jeszcze nie był dany, ponieważ Jezus nie został jeszcze uwielbiony. Oto słowo Pańskie.
Tobie, Chryste.
Przyjdź, Duchu Światłości, przez serce Maryi, abyśmy słuchali słów Boga, Jezusa i żyli dzięki tym słowom i żebyś przyszedł do nas dzięki temu, że słuchamy. Przyjdź, Duchu Święty, abyśmy prorokowali, abyśmy zwiastowali wielkie dzieła Boże. Maria, Maria, Echamalacheno cheno, machana lashala lacheno, Adonai, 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 Adonai. Święto Namiotów, jedno ze świąt żydowskich, które były celebrowane szczególnie uroczyście i był obowiązek, żeby szczególnie mężczyźni udawali się na to święto do Jerozolimy. Święto Namiotów, które nawiązywało do wędrówki Izraelitów przez pustynię. Kiedy Izraelici na pustyni żyli w namiotach, mieszkali.
I szczególnie najważniejszy namiot, święty namiot, był w centrum tego zgromadzenia, kiedy zatrzymywali się, kiedy nocowali, to był namiot spotkania. Szczególnie piękny, w którym bogato ozdobiony, w którym była Arka Pana, czyli duchowa obecność Pana pośród swojego ludu. Można powiedzieć, że Arka Przymierza to taki rodzaj tabernakulum Starego Testamentu. E, Więc to święto było przeżywane także przez Pana Jezusa, Jego uczniów. Ale Pan Jezus chciał, aby to święto było przeżywane w nowy sposób, w Duchu Świętym, bardziej duchowo, żeby każdy człowiek stał się namiotem spotkania, świętym namiotem, w którym Bóg będzie przebywał przez swojego Syna, przez Jezusa Chrystusa. Dlatego Pan Jezus wykorzystał ten właśnie ostatni dzień, najbardziej uroczysty, kiedy było tysiące Żydów tam zgromadzonych przed świątynią Pana, kiedy zawołał donośnym głosem, wręcz wykrzykiwał, kiedy Pan Jezus uczynił to na stojąco, właśnie, bo jest napisane, że wstał, że podniósł się. Kiedy Bóg się podnosi, człowiek powinien zamilknąć, uniżyć się, uklęknąć albo wręcz położyć na ziemi. Bóg mówi donośnym głosem, więc trzeba milczeć. Trzeba być skupionym, bo mówi sam Pan, sam Pan Jezus. Więc zawołał tak donośnym głosem, że rzeczywiście wszyscy zamilkli. Przestali rozmawiać, przestali nawet na ten moment też się modlić, aby słuchać pięknych słów Pana, delikatnego głosu Jezusa, jednocześnie mocnego. Głos Pana był jak taka Boża trąba, jak właśnie donośny róg, którego używano też u Żydów jako zapowiedź czegoś ważnego do wykonania. Pan więc zapowiada wielkie rzeczy ludziom, którzy uwierzą w Niego. Donośny głos, który powinien także zabrzmieć w naszych uszach i sercach. Głos Pana jak dzwon miłosierdzia dla dusz spragnionych, dusz zranionych, cierpiących i grzesznych, czyli takich jak my. Więc Pan woła: jeśli ktoś jest spragniony, a wierzy we mnie, niech przyjdzie do mnie i pije.
Czyli kto jest spragniony Boga, kto jest spragniony Jego przebaczenia, kto pragnie wód życia, wód miłosierdzia, wód Ducha Świętego, kto pragnie pić krew Pana Jezusa w sakramencie miłości, niech przyjdzie do Niego. Niech mocno w Jezusa Chrystusa Pana, Boga swojego wierzy. Przyjść do Chrystusa, możemy do Niego przyjść. Zaprasza nas, żebyśmy przyszli do Niego. Żeby, zaprasza nas na ucztę. Przyjdźcie do mnie i pije. Jesteśmy spragnieni Ciebie, Panie. Dusza moja Boga pragnie, Boga żywego. Kiedy więc przyjdę i ujrzę oblicze Boże, woła psalmista w jednym z psalmów. Czyli Bóg zastawia ucztę swoim umiłowanym, którzy wierzą w Niego. Niczego im nie zabraknie, nie będą już głodować, nie będą umierać z pragnienia. Pragnienie. Niektórzy ludzie pragną różnych złych rzeczy. Ileż my sami także w ciągu życia też pragnęliśmy złych spraw, rzeczy, czynów. Jak używaliśmy tego, jakby to był pokarm, napój dla ciała, a to nas zatruwało, uśmiercało. To powodowało, że umieraliśmy. Bo tylko w Bogu spełniają się wszystkie nasze piękne pragnienia, które On złożył w nasze serca. Pragnienie Boga, tylko pragnienie Jego. To jest pragnienie, które Bóg może zaspokoić. Dlatego tutaj przez to Pan pokazuje, jestem waszym Bogiem i Panem. I chcę zaspokoić wszystkie pragnienia święte waszych dusz. Pragnienie mnie, Boga. Ale wierzcie, a będziecie pić wody miłosierdzia, wody miłości mojej na wieki. Nigdy nie będziecie spragnieni. Jak rzekło Pismo, rzeki wody żywej popłyną z jego wnętrza. Pismo mówi, oczywiście tutaj możemy zamiast e, słowo, słowa Pismo użyć słowa Duch Święty. Jak rzekł Duch Święty, bo w Piśmie działa Duch Święty, bo przez e, e, świętych autorów działał Duch Święty. Oni napisali te księgi święte dzięki Duchowi Świętemu, więc można powiedzieć, że nie Pismo samo z siebie mówi, tylko Duch Święty mówi w Piśmie, przez Pismo Święte. Więc jak rzekł Duch Święty, rzeki wody żywej popłyną z jego wnętrza. Czyli Duch Święty mówi tu o wnętrzu Boga Jezusa Chrystusa. Jego rany, przebite serce, to są źródła miłosierdzia dla nas. Jego wnętrze jest pełne miłości, miłosierdzia, przebaczenia i życia i zbawienia dla nas. Rzeki wody i żywej, rzeki właśnie miłosierdzia wypływają z ran Pana Jezusa, z Jego serca.
Więc Duch Święty mówi o tym, że dzięki Jezusowi otrzymujemy życie, wody życia. To oczywiście Jego krew, to Jego woda, która wypłynęła z Jego serca. To są wody życia, w których jest Duch Święty. Więc przyjmując Pana Jezusa w komunii miłości, przyjmujemy Jego ciało i krew i przyjmujemy Ducha Świętego. Rzeki wody żywej to Duch Święty. Więc to są tajemnice, które Pan dzisiaj na nowo nam przypomina. Niech nas zaleją więc fale miłosierdzia z ran Pana, z Jego serca, wody Ducha Świętego. Tak jak dzisiaj usłyszeliśmy w czasie nabożeństwa fatimskiego, może nie wszyscy byli na nim, i tam jest właśnie ze świadectw Łucji można wyczytać taki fragment z tego pierwszego objawienia się Maryi im, że oni poczuli, jakby byli zanurzeni w Bogu, w wodach Bożej miłości, Bożego miłosierdzia, że te rzeki Bożej miłości ich zalewają, przenikają i sprawiają wielką radość. Są słodkie, nie gorzkie. Nasycają, nie zatruwają. A powiedział to o duchu, którego mieli otrzymać wierzący w Niego. Czyli tutaj znowu jest ukazany Duch Święty jako woda życia. Chcesz Ducha Świętego, idź do Jezusa. Pragniesz wody żywej, idź do Jezusa, a da ci wody Ducha Świętego. I ocali ciebie przez to z wód śmierci, z wód szatana, z wód piekła. Czasami piekło jest nazywane, że jest morzem ognistym. Tak, niestety. Dlatego tutaj na ziemi jeszcze wielu ludzi jest ratowanych przez wody miłosierdzia, które wypływają z serca Jezusa, Jego ran. Są ratowani przez Ducha Świętego. Wielu ludzi jest wyciąganych z wód śmierci, zagłady. Duchowo tak jest. A my pływajmy jako Boże rybki w wodach miłosierdzia Pana. Pijmy wody miłosierdzia, pijmy krew Pana i zanurzajmy się w wodach miłosierdzia, w wodach Ducha Świętego. Więc powiedział to o Duchu, którego mieli otrzymać wierzący w Niego, czyli Duch Święty jest darem dla wierzących. Kto jest niewierzący, nie otrzyma Ducha Świętego. Ewentualnie wejdzie w niego zły duch. Ale kto wierzy, to jako nagroda, może powiedzieć, za wiarę i e, też e, odpowiedź na wołanie ludzi, na wołanie ludzi wierzących jest Duch Święty. Pan Jezus powiedział, że Bóg Ojciec da Ducha Świętego tym, którzy Go proszą. Nie da węża, nie da skorpiona, nie da kamień, ale Tak jak niestety ludzie często karmią złem swoje dzieci, ucząc je zła, złych nawyków, złych pragnień, to tutaj, kto wierzy, otrzymuje Ducha Świętego, Ducha Prawdy, Ducha Pocieszyciela, Obrońcę. Więc jeżeli wierzę, przychodzi Duch Święty. Nie wierzę, nie mogę otrzymać Ducha Świętego. Duch bowiem jeszcze nie był dany, ponieważ Jezus nie został jeszcze uwielbiony. Dodaje tutaj Jan Ewangelista, mając tutaj na myśli zmartwychwstanie Pana i Jego wniebowstąpienie. To znaczy Jezus przez zmartwychwstanie i wstąpienie do chwały Ojca jest uwielbiany. Uwielbiany przez aniołów i świętych. Jest wywyższony przez Ojca. Więc kiedy Jezus zmartwychwstał, zasiadł po prawicy Ojca, to wtedy przecież dopiero przyszedł Duch Święty. Dziesięć dni po wniebowstąpieniu Pana jest udzielany Duch Święty. Dziesięć dni oczekiwania. I jako znak, że Jezus jest po prawicy Ojca, że siedzi na tronie Ojca razem z Ojcem i że Jego słowa są święte, że jest prorokiem, że wszystko się wypełnia, co mówi, no to przychodzi Duch Święty. Więc Jezus zsyła Ducha Świętego tym, którzy wierzą, którzy proszą, którzy wielbią Go, którzy wielbią Ducha Świętego. Przychodzi Duch Święty. Duch Święty jest dany także i nam. I wielu, którzy na całej ziemi teraz wołają. My więc z radością wołajmy: Panie, daj nam Ducha Świętego. Jesteśmy spragnieni, przychodzimy do Ciebie, wierzymy w Ciebie. Chcemy przyjść do Ciebie i napić się wody życia, które płyną z Twojego wnętrza, z Twojego serca, z Twoich ran. Chcemy żyć w Duchu Świętym. Wyrzekamy się szatana, złych duchów i wszelkiego zła i grzechu. Uwielbiamy Twoje święte rany. Wierzymy, że zmartwychwstałeś, jesteś po prawicy Ojca Niebieskiego. I chcemy donośnym głosem o tym mówić, tak jak Ty mówiłeś nam, żebyśmy przyszli do Ciebie donośnym głosem. My donośnym głosem chcemy wręcz wykrzykiwać, kim jesteś, Panie? Jakie wspaniałe rzeczy uczyniłeś dla nas i będziesz czynił. Jezu, uwielbiamy Cię. Niech teraz przyjdzie Duch Święty.